Dział, dział, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy takie zadanie do rozwalenia. Punkt A jest równy jeden minus trzy. B jest minus jeden i jeden. Są wierzchołkami trójkąta równobocznego A B C. Pole tego trójkąta jest równe. To wystarczy, jak mamy tutaj ten trójkącik A B, to nie, on ma być równoboczny, moment. O. To wystarczy, że jeden bok, jeżeli tu jest A B, przepraszam, na o kurczę, tak się kicha na kielicha. <laughs> Przepraszam serdecznie. Dobra, czyli musimy odległość A B policzyć, bo mamy współrzędne punktów. No to kochani, podstawiamy pod wzór pierwiastek, pierwszy jest nawiasik i B występuje na końcu, to od niej będziemy odejmować. Czyli od minus jeden, pierwsza współrzędna, odejmujemy jedynkę, bo z A jest jedyneczka. Zamykamy nawias do kwadratu plus. Drugi nawias odejmujemy y, czyli y z B jest jeden, ta druga. Odjąć minus trzy, ale minus trzy w nawiasie. Dobra, takie nawiasy tutaj użyłem, ale w poprzednich zadaniach były używane kwadratowe, dlatego lepiej to wygląda. Minus jeden minus jeden jest minus dwa. Dlaczego? Bo wisisz zeta koleżance, pożyczasz znowu zeta, wisisz jej dwa. Minus dwa do kwadratu to jest cztery, bo minus dwa razy minus dwa, minus dwa daje minus razy minus plus dwa razy dwa, cztery. I to oczywiście jest pod pierwiastkiem. jeden minus trzy, minus trzy to jest tak naprawdę jeden plus trzy. Dwa minusy koło siebie dają plus, a jeden plus trzy jest cztery. cztery do kwadratu jest szesnaście. Czyli mamy pierwiastek z dwudziestu. A pierwiastek z dwudziestu, kochani, można rozbić na cztery razy pięć pod pierwiastkiem. A to daje nam, kochani, dwa pierwiastki z pięciu. I obwód, bo, a nie, pole tego trójkąta. Jeżeli to jest A, to podstawiamy pod wzór, który mówiłem e, odcinek wcześniej, odsyłam was do niego, czyli będziemy mieć dwa pierwiastki z pięciu do kwadratu razy pierwiastek z trzech na cztery. A to nam daje dwa do kwadratu jest cztery. Pierwiastek z pięciu do kwadratu to jest po prostu pięć i razy pierwiastek z trzech na cztery. Tu się nam skraca i otrzymujemy pięć pierwiastków z trzech nam zostało. To jest pole. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam Was do poprzednich, jak i kolejnych odcinków. Do zobaczyska. Hejcia!